Astrum zaprasza Państwa do prezentacji książek komentujących dziejącą się rzeczywistość, tak zwane political fiction. Książek już jest wiele, cieszą się dużym powodzeniem. Chciałbym tutaj skupić się jeszcze raz na książce Jacka Stronga, vel Ryszard Kukliński nadaje Ronalda Yusta. Na rynku polskim ukazało się kilka tytułów o Ryszardzie Kuklińskim, w tym książka Benjamina Weisera, Amerykanina, który opisuje życie i twierdzi, że to jest prawdziwe życie Ryszarda Kuklińskiego, co jest oczywiście nieprawdą, ponieważ jest to książka <clears throat> pokazująca tę rzeczywistość od strony amerykańskiej, czyniąc Kuklińskiego bohatera. Uważam, że kiedy się jest szpiegiem i jest się szpiegiem, było się szpiegiem, to ta postać jednak zawsze jest dwuznaczna, bo dla jednych jest to bohater, dla drugich jest to zdrajca. Ryszard Kukliński jest na pewno postacią tragiczną i prawdziwy tragizm w postaci Ryszarda Kuklińskiego, proszę mi wierzyć, jest opisany tylko i wyłącznie trzymanej, <clears throat> w tej trzymanej książce. Jest napisana książka obiektywnie. Jest to książka fabularna, gdzie Ronald Yust, <clears throat> autor, po prostu poprzez prześledzone dokumenty w sposób tworzy fabułę. Nie posługuje się dokumentami wybranymi w jakiś sposób wybiórczy, tendencyjny, nieprawdziwy, tak jak, Ben, Ben, tak jak Benjamin Weiser, czy, czy wybiera się tylko jeden fragmencik z życia, natomiast jest tutaj opisane całe życie od początku do końca, sfabularyzowane tak, jak ono rzeczywiście mogło być. On, książka jest daleko i odbiega od filmu też Pasikowskiego Jack Strong, dlatego że Pasikowski w swoich filmach, patrzmy psy, z esbeków, ludzi mordujących, <clears throat> mordujących swoich oponentów, przeciwników, ludzi, którzy obalali komunizm i byli morder, niejednokrotnie mordercami, złoczyńcami, bandytami, czyni postaci romantyczne i wielkich bohaterów z, z pistoletem w, rę, w, rę, w ręce. Tutaj jest podobnie. Nie? Pasikowski w swoim filmie pokazuje wielkiego romantyka Kuklińskiego, kochającego rodzinę. To jest nieprawda, ponieważ Kukliński miał bardzo wiele kochanek, Ukochał alkohol, był po prostu, chlał wódę, tak jak w tamtym czasie wszyscy w wojsku. Być może i kochał szybkie samochody, i kochał jachty. No, kogo było w tamtym czasie stać na, na jachty? Popatrzmy na to obiektywnie, tak jak patrzy autor tej książki, którą trzymacie Państwo w ręce. I specjalnie jest zrobiona, namalowana okładka, żeby pokazać tą satyrę tego, tego wydarzenia. Nie jest to, nie jest to dokładne zdjęcie, nie jest to prawdziwe zdjęcie. Jest to po prostu pewna stylizacja, która właśnie pokazuje właśnie tą stylizację tego naszego bohatera, tamtejszego Jamesa Bonda. Książka po prostu Jack Strong, Ryszard Kukliński nadaje, autorstwa Ronalda Yusta, wydana przez wydawnictwo Astrum. Jest, nie jest słodką książką, nie jest słodkim, słodką laurką, jest pełna brutalnych, strasznych opisów mordowania synów Kuklińskiego, gdzie inni, jedni uważają, że ci synowie żyją, inni mówią, że nie żyją. Prawdę zna tylko Kukliński i C I A oraz jednostki, które zajmowały się Kuklińskim w Stanach Zjednoczonych. Mogę tylko powiedzieć od siebie, że nie wierzę, że synowie Kuklińskiego nie żyją i że Kukliński byłby taki naiwny, że trzymałby rodzinę koło siebie i pozwolił, żeby K G B czy ktoś go zamordowało mu najbliższą rodzinę. Więc to są po prostu, można powiedzieć, bajki. Jeszcze raz powtarzam, książka Jack Strong, Ryszard Kukliński nadaje, wydana przez wydawnictwo Astrum, jest jedyną książką, która w sposób fabularyzowany, sfabularyzowany, dokument, a jednak dokumentalny opisuje życie niejednoznaczne Ryszarda Kuklińskiego, który przecież ukończył wszelkie szkoły wojskowe, szkoły komunistyczne, można by je powiedzieć, rozrysowywał plany inwazji wojsk polskich i rozlokowania na Czechosłowację. Był pełnym uczestnikiem działań w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym w grudniu, też rozlokowywał, rozrysowywał lokowanie wojsk w siedemdziesiątym szóstym podobnie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to też trzeba sobie powiedzieć w stosunku do książki Weisera, że przecież Stany Zjednoczone praktycznie, można powiedzieć, w ogóle nie skorzystały z materiałów szpiegowskich Kuklińskiego, bo jednego, bo najważniejszym dokumentem Kuklińskiego był dokument o wprowadzeniu stanu wojennego i tego dokumentu nie opublikowano. Być może historia Polski byłaby zupełnie inna, inaczej by się potoczyła, inaczej by się potoczyła Solidarność i nasza wolność i wszystko z tym związane, gdybyśmy się dowiedzieli w odpowiednim czasie i prawicowe, prawicowa Polska dowiedziałaby się wcześniej i świat by się dowiedział wcześniej o naszym właśnie Ryszardzie Kuklińskim i o zamiarach wprowadzeniu stanu wojennego przez Wojciecha Jaruzelskiego. Tak się nie stało. Stany Zjednoczone tego dokumentu nie opublikowały, to znaczy, że zdyskredytowały wszystkie i wszelkie działania naszego bohatera Ryszarda Kuklińskiego. Zapraszam do przeczytania prawdziwej, solidnej, mocnej lektury tejże książki i myślę, że ta książka pozwoli Państwu zrozumieć, kim był tak naprawdę Jack Strong, Ryszard Kukliński, kobieciarz, alkoholik, kochanek, który niejednoznacznie oceniany przez swoich kolegów był i musi być oceniany też niejednoznacznie przez swoją rodzinę. Dziękuję bardzo.